Okej, dziękuję za pomoc. Pani reżyserka. Zdjęcie od razu, foto. Freunde, przyjaciele, mam małą niespodziankę, ponieważ dzisiaj takim niespodziewanym e, super zawodnikiem jest właśnie Wojtek Gębuś. Bardzo po... Prze, bo Jezu, bo, bo, jest, zmęczony jestem. Wojtek Bączek, przepraszam, z Bolesławca. Wojtek Bączek, który pokonał Roni Krausego. Widzisz, teraz już jarzę. I ciebie poproszę o, do, o zrobienie dzisiaj ceremonii zakończenia turnieju. Oklaski dla, dla Wojtka. Mistrz ceremonii pierwszy raz na sześćdziesiątym szóstym Międzynarodowym Turnieju Rosenhof Darek Cup. Chodź trochę bliżej, ułatwmy mu pracę. Na pewno jest trochę nerwowy i w ogóle.
Nie ma nerwów żadnych. Zaczynam od czego dzisiaj?
Powiedz parę słów i no i tam zaczyna, jasne.
<laughs> sześćdziesiąty szósty Rosenhof Darek Cup przechodzi do historii. Zaczniemy teraz od wręczenia nagród i za... nie, które? Miejsce trzecie.
Nie ma.
Nie ma trzeciego miejsca. Trzeci był dzisiaj Adam Bukiel. Już nie ma go, wziął dyplom, nie ma statuetki, także...
Przegrał w półfinale i widocznie psychicznie nie wytrzymał.
Drugie miejsce, runner up, Darek.
A, to już? W turnieju głównym? O, to, to dawaj tu, to dawaj tu.
Tak, turniej główny. Zaczynamy od turnieju głównego.
I cykaj zdjęcie.
Co?
Runner up. Okej. Dzięki. Dzięki. Zdjęcie masz. Okej.
Meister ist Chris Spencer.
Kurz und schmerzlos. Krótko i bez bólu. E, duży jeszcze. No i, i, i szampan i w ogóle. Nie zapomnij o niczym.
Dobra.
Gwiazdki masz? Die Sterne und die Sterne noch. Und dann klebst du auf, nach Siegerehrung, po, po, po Ceremonii dann. Musst du das tragen, leider. Musisz to, musisz to targać.
Was soll ich jetzt tragen?
Musst du alles tragen. Alles, alles, ja.
Alles! Wohin?
Ja.
Keine Ahnung. So.
Das und das.
Okay. Und jetzt wartest du, weil kommt jetzt Siegerehrung von, äh, die Siegerin von Bonusturnier. I teraz zwyciężczyni bonusa turnieju.
Ja. Runner up, bonus turniej. Tadeusz Gębuś. Gratulacje. I zwycięzcą.